Zaprawdę powiadam wam, bracia i siostry, iż zawiniłem grzechem pychy. Po lekturze Fulgrima, jednej z najlepszych, jeśli nie najlepszej książce z całego cyklu Herezji Horusa, założyłem, że zstąpienie Horo... Zstąpienie Aniołów będzie dobrą książką. Otóż tu właśnie leży mój grzech, bo Zstąpienie Aniołów jest dyskusyjnie jedną z najgorszych książek całego cyklu, jeśli nie najgorszą.
Poop it in your diapers, dude!
I nie dość kurna, że ha, jedną z niemal najgorszych, to jeszcze zupełnie niepotrzebną. Ale owa niepotrzebność jest specyficzna, jeśli hmm, natniecie się na taką zagwozdkę jak ja. Bo jest sobie Zstąpienie Aniołów i jest kontynuacja Zstąpienia Aniołów, czyli Upadłe Anioły. I problem polega na tym, że Upadłe Anioły czytałem wcześniej. <laughs> I w Upadłych Aniołach mamy retrospekcyjne, re, retrospekcyjne przedstawienie zdarzeń, jakie miały miejsce w Zstąpieniu Aniołów, co powoduje, że samo zstąpienie robi się zupełnie zbędne. Nauczony tą lekcją już teraz czytam książki chronologicznie, jeśli chodzi o herezję Horusa, co nie zmienia faktu, że Zstąpienie Aniołów jest mega specyficzną pozycją.
I've given you everything that I ever wanted, and it's still not good enough for you. Why? You're ungrateful? You go behind my back, you lie to me? Why?
Gdyż szybciutko okazuje się, że problemem książki jest nie tylko to, że jest zbędna, ale również toczą ją problemy strukturalne. Pierwszy z nich i najbardziej bolesny to fakt, że ponad połowa książki przedstawia wydarzenia na Kalibanie, zanim Astartes w ogóle na planetę dolecieli. No i można by powiedzieć spoko, no bo przecież mamy Liona gdzieś tam na Kalibanie. I faktycznie ten Lionel jest. Ach, ale, ale, ale.
Uh,
Po pierwsze, przedstawiony jest bardzo miałko, tak jak niemal nie prymarcha, co jeżeli skontrastujemy przedstawienie go w Upadłych Aniołach, no to różnica jest porażająca. Jakby tego było mało, to gdyby tak dobrze zastanowić się nad pryncypium, nie ma nic złego w pisaniu książki o Wiedźminie na przykład, ale jeśli ta książka w ponad połowie jest o Wiedźminie, zanim został Wiedźminem, no to to już jest problematyczne. A jeśli do tego dodamy fakt, że cała ta część przedwiedźmińska, a w przypadku Zstąpienia Aniołów przedastratesowa, jest nudna jak flaki z olejem i oczywiście tam zdarzają się highlighty, mamy pogłębienie zdarzeń przedstawionych w Upadłych Aniołach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale fakt pozostaje faktem, że to jest nudne. A to dopiero początek. Bo kiedy przebrniemy przez ponad połowę książki, nie astratesowej, to potem okazuje się, że dwadzieścia procent książki astratesowej, z tej ponad, z tej mniej niż połowy, która została, to jest takie pitu-pitu. Że tam coś tam się wyłapało, że tam się pojawił imperator, że coś tam się zadziało. Oczywiście te zdarzenia retrospekcyjnie zostały również przedstawione w Upadłych Aniołach. No więc nawet ta część teoretycznie ciekawsza nie będzie kryła przed czytelnikiem, tudzież mną, żadnych tajemnic. I znowu nie jest jakoś przesadnie interesująca. I wszystko, o czym mówię w kontekście retrospekcji, oczywiście nie będzie dotyczyło czytelnika, który w e, Upadłych Aniołów wcześniej nie czytał. No ale ja czytałem. No i tu pojawia się solidny problem, który w żaden sposób nie jest rozwiązany przez książkę. Ale idziemy dalej.
How
To, co zostaje, te ostatnie pi razy drzwi dwadzieścia procent książki z hakiem. Zdarzenia, które znowu zostały przedstawione w Upadłych Aniołach. Ale spoko. Jest ciekawa. Bezapelacyjnie jest ciekawa, bo zaczyna ruszać się fabuła, e, zaczynamy rozumieć zdradę określonej planety, a w zasadzie podstęp względem Astrates. Kiedy to wszystko znajduje swoje zwieńczenie, jest bardzo, bardzo ciekawie. Ale Prymarcha podejmuje w ramach tej książki bardzo ciążącą decyzję. To byłby spory spoiler, więc będę go unikał. Który ma swoje konsekwencje w Upadłych Aniołach, które to znowu mają swoje konsekwencje w kolejnych wydarzeniach związanych z Pierwszym Legionem. No i okazuje się, że ten kluczowy moment, ta decyzja, która waży na losach planet, poszczególnych postaci, w zasadzie całego Legionu, przedstawiona jest od tak. Absolutnie żadnego pogłębienia, absolutnie przedstawienia toku myślenia prymarchy. Kompletnie jest to pominięte. To trochę tak, jakbyście e, czytali Wieśka, znowu zaciągnę przykład z lokalnego podwórka, który postanawia zupełnie nie ratować Ciri. Tak po prostu. Nie ratuje Ciri i Sapkowski zupełnie nie przedstawia um, kulis tej decyzji, sposobu myślenia, argumentów, absolutnie nic. Po prostu napisze: Wiedźmin nie ratuje Ciri. Tak tutaj Lionel podejmuje taką decyzję. Koniec. Absurd. Stajemy więc na rozdrożu oceny tej książki. Książki, która jest zbędna, bo wszystkie jej najważniejsza, najważniejsze wydarzenia retrospekcyjnie przedstawione są w Upadłych Aniołach. Książki, która ponad, której ponad połowa stron przedstawia zdarzenia na Kalibanie, które nie mają związku z Astartes, bo to wszystko się dzieje, zanim Imperator ląduje na Kalibanie, gdzie ah, jakieś dwadzieścia procent książki to pitu-pitu, kiedy Astartes już są Astartes, kiedy Kaliban pomału zostaje wcielany do Imperium i tak dalej, i tak dalej. Nic się tam nie dzieje. Oczywiście te dwadzieścia procent jest ciekawsze niż ponad połowa książki, która nie ma żadnego związku z kosmicznymi Marines, ale fakt pozostaje faktem, że to takie bleh. No i pozostaje jakaś jedna piąta książki, która jest faktycznie ciekawa, która, w której się dzieje, która oczywiście również jest przedstawiona w Upadłych Aniołach i która jest bardzo dyskusyjna pod względem strukturalnym, to znaczy prymarcha podejmuje określoną decyzję, która będzie miała bardzo szeroko idące konsekwencje i która to decyzja w żaden sposób nie jest wyjaśniona, dlaczego postąpił tak, a nie inaczej. Oczywiście my jako czytelnik e, i Hmm, spoiler, ale osoby dotknięte tą decyzją mogą się domyślać, no ale mimo wszystko, kiedy tak kosztowna decyzja zostaje podjęta, no to wypada ją jakoś szerzej wyjaśnić, poza tym, że prymarcha podjął taką, a nie inną decyzję. Co sprowadza mnie do ostatecznego punktu recenzji, to znaczy, jeśli nie jesteście fanami uniwersum, ale je lubicie, przypada wam do gustu i od czasu do czasu przeczytacie jakąś książkę, to Zstąpienie Aniołów raczej stronić, bo to nie jest dobra książka. Natomiast jeśli chcecie mieć wszystkie książki z Herezji Horusa, tak jak ja, no to tak czy siak ta książka wyląduje na waszych kolanach w ten czy w inny sposób. No i trzeba będzie się z nią zmierzyć. Czy jest to książka, którą trudno się czyta? Oczywiście nie. Jest to raczej lekka książka, przez którą szybko idzie się przebić. Natomiast jeśli odnosić się do stricte jej wartości książkowej w ramach Warhammera czterdzieści tysięcy, to jest to naprawdę pozycja słaba. Jest to pozycja, która jest tak naprawdę niepotrzebna, a przynajmniej w kanonie dalszym okazuje się, że jest ona niepotrzebna, bo wszystko, co dzieje się w tej książce, zostaje streszczone w Upadłych Aniołach, gdzie z kolei Upadłe Anioły są o wiele lepszą książką niż Zstąpienie Aniołów. No cóż, wcześniej czy później trzeba było wdepnąć. A ja zachęcam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś i widzimy się w kolejnym odcinku.